Wybiła godzina 10:40. Tak więc zapraszamy wszystkich do wysłuchania dzisiejszej audycji Radia Wa-ra. Na tej przerwie są z wami Bartek Nasz gość, Kasia z 4A, opowie nam dzisiaj co nieco o plastiku.
I Hania.
Witaj, Kasiu.
Cześć.
Podobno plastik rozkłada się od 100 do 1000 lat. Czy to prawda?
Tak. Jednorazowa reklamówka jest produkowana przez jedną sekundę, używana średnio przez 25 minut, a co najgorsze rozkłada się ona około 450 lat.
A co z trującymi substancjami zawartymi w plastiku?
Tak więc plastikowe butelki dla dzieci, które nadal są w Polsce dopuszczalne do sprzedaży, zawierają rakotwórcze substancje.
A co się dzieje z plastikiem, który trafia do środowiska?
Francuski artykuł, który ostatnio właśnie przeczytałam, donosi, że Morze Śródziemne zostało zanieczyszczone przez cząsteczki plastiku. Te cząsteczki mieszają się z glonem, a potem zostają zjadane przez wiele organizmów. No i idąc dalej łańcuchem pokarmowym, zdamy sobie sprawę, że ryby z Morza Śródziemnego przyprawione plastikiem mogą trafić na nasz talerz, a to wcale by nie było smaczne, prawda? I właśnie możemy się zastanowić, czy warto segregować śmieci.
Tak, z pewnością warto. Nie chcielibyśmy przecież, żeby doszło do takich sytuacji.
Tak więc pamiętajmy, segregujmy śmieci.
Dziękujemy, Kasiu, za rozmowę. A teraz wszystkich słuchaczy zapraszamy do naszej szkolnej top 20. Na pierwszym miejscu nowość tego tygodnia.
Power play, zawsze coś, oj tam, oj tam.